No to co, drogie panny, poszły w prawo! Wszystko dzisiejszego wieczoru dzisiaj w rękach Gosi. Zobaczymy, kiedy będzie decyzja, a póki co odwrotka! I poszło! I mamy! Gorące brawa, gorące brawa, moi drodzy, wyłoniła nam się nowa pani młoda. Zatem zapraszam kawalerów teraz. Kawalerowie, ustawiajcie się. No to, żeby nie było inaczej, poszli w prawo! Zobaczymy, na kogo wypadnie. No to odwrotka! No cóż, poleciało koło innego, ale rzucił się drugi, niech mu będzie, niech mu będzie, mamy nowego pana młodego.
Ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to... Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to... Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to... Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to...
Czy to, co pokazała nam nasza nowa młoda para, wam wystarczy, żeby podjąć decyzję, czy oni się nadają, czy coś tutaj jeszcze by musieli nam pokazać? Widzicie, się dzieje, się dzieje, a my oczywiście w dalszym ciągu czekamy na decyzję. Gosia już pokazuje, że jest okej, ale ta też, moi drodzy, jest okej. Mają akceptację. Tak więc dziękujemy wam bardzo i oczywiście gratulujemy. I życzymy udanej zabawy na swoich przyjęciach.
Przede wszystkim, żeby się kochali jak najdłużej, młodzi byli, żeby mieli jeszcze córeczkę, bo bardzo chcą. No i cóż, no miłości, jeszcze raz miłości, dużo kasy, pomyślności i mamusia życzy.
Kto kogo poderwał? Weszło. Kto pierwszy zainicjował pocałunek?
O, pamiętają, pamiętają. A kto wydaje więcej pieniędzy? Kto jest bardziej zazdrosny? A kto pierwszy powiedział kocham cię? A kto częściej mówi kocham cię? A kto pierwszy wyciąga rękę po kłótni? Kto rządzi w sypialni? A kto jest większym bałaganiarzem? Kto ma większą cierpliwość? No, jest przełom, jest poprawa. Kto się częściej spóźnia?
Kto chce drugie dziecko?
Kto chce drugie dziecko? A. Gorące brawa, moi drodzy, dla młodych. Wyszło tak pół na pół się poznali. Tak więc, że tak powiem, wszystko jeszcze przed nimi.
Obecnie emocje opadły, natomiast cały dzień <laughs> taki lekki stres, wzruszenie i przeżycie tego pięknego dnia młodych. Natomiast jest pięknie, wszyscy są szczęśliwi, ładnie się bawią. Myślę, że goście zadowoleni. My też jesteśmy szczęśliwi z tego ich dnia, bo to jest ich dzień. Pięknie wyglądają. Myślę, że piękne będzie całe życie ich takie, jak dziś.
Night like this. From where you are, you see the smoke start to arise where they play cards, and you walk over softly, moving past the guards. The stakes are getting higher, you can feel it in your heart. He calls your bluff. He is the ace you never thought he played that much. And now it's more than all his cards you want to touch. You'll never know if winning this could really be enough. Take a look beyond the moon, you see the stars. And when you look around, you know the room by heart.
I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see a night like this. When everything you think is incomplete starts happening when you are cheek to cheek. Could you ever dream it? I have never dreamed a night like this.
A, lizaki będą potem, lizaki będą potem, oczywiście dla tych, którzy nie mogą wody ognistej. Gorące brawa, moi drodzy, gorące brawa dla zwycięzców. Nie przekraczacie tej linii startu. Każdy z was po kolei biegnie do... Że biegnie, no dobrze, no. Użyjmy tej metafory. Biegnie do pary młodej, wali lufę i wraca do swojej drużyny. Potem kolejny zawodnik biegnie i też wali lufę. I tak lecicie, że tak powiem, do skutku, aż butelka będzie pusta. Koniec! Moi drodzy, drużyna młodego zwyciężyła! Gorące brawa! Teraz możecie popić, teraz możecie oczywiście coś przekąsić, żeby nie było, że nie było podkładu. <laughs>
Gosiu kochana i Damianie, chciałabym wam jak najlepsze życzenia złożyć, tak jak ksiądz wam składał, żebyście jak te nowoczesne małżeństwa się szybko nie rozchodzili, tylko długo, szczęśliwie żyli. Życzę wam tego z całego serca, bo jesteście moimi najkochańszymi wnuczkami.
No to, moi drodzy, na tą rozgrzewkę, na pierwszy rzut. Z parkietem pozostają połączone. Zobaczymy, czy pamiętacie. Dwie nogi i dwie ręce.
Poszło! Mamy zwycięzców, moi drodzy! Byli pierwsi, byli pierwsi. Gorące brawa oczywiście raz jeszcze. Tyle, moi drodzy, w części oczepinowej. Dziękujemy wam bardzo. Złapcie oddech, złapcie oddech i, moi drodzy, już niebawem powracamy oczywiście z kolejną dawką gorących tańców dzisiejszego wieczoru.